Dzień dobry, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku Tarot Express. Dzisiaj będzie wybierz grupę kart na odpowiedź tak, nie. Zadajcie sobie swoje własne pytanie i oczekujcie odpowiedzi tak albo nie. Oczywiście ja powiem też parę słów więcej, co sądzę na temat tej grupy kart. Tym razem wybrałam jedną kartę z Kiperów, drugą kartę z Wyroczni Mądrości, Mądrość Wyroczni i trzecią grupę kart stali, która ma Wam dać radę, to jest takie motto, taki cytat. Może to też Wam w czymś pomoże. Mamy tutaj po trzy karty w każdej grupce. I tak, pierwsza grupa kart to jest Genesza, druga grupa kart to jest ten aniołek z serduszkiem, trzecia grupa kart to jest zakładka do książki z, jak to się nazywa, ze skrzydłem anioła. Tu jest magnes kapłanka, a tutaj jest aniołek w bordowej sukience. Więc wybierzcie sobie którąś z tych grup kart. Jeżeli jeszcze nie macie w głowie pytania, no to zatrzymajcie ten film i zastanówcie się. Ja, jak mówiłam, powiem też parę słów więcej, jeżeli chodzi o taką albo inną odpowiedź, albo też może się zdarzyć, słuchajcie, że karty będą tak niejednoznaczne, że nie będę w stanie dać konkretnej odpowiedzi, tak albo nie, potwierdzającej albo zaprzeczającej. Też tak się wydarza i to też jest normalne. Jeszcze powiem parę słów o tym, żebyśmy się powymieniali energią. Słuchajcie, na moim kanale to jest bardzo ważne i ja też do tego zawsze przywiązuję wagę, żeby między nami nie została taka niezałatwiona energia i się ciągnęła. Zostawcie komentarz pod filmem, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, łapkę w górę, albo możecie mi po prostu postawić kawę. W opisie filmu będzie link i tam możecie postawić mi kubek, filiżankę kawy. Także zapraszam Was do właściwego filmu. W opisie będzie oczywiście czasówka. Łatwo możecie trafić do konkretnej grupy kart. Także do usłyszenia za chwilę. Ok, odsłaniam Geneszę. Mamy tutaj taką grupę kart. Nadzieja, rozległa woda, bądź fair i odnajduję siebie poprzez połączenie z naturą. To jest w ogóle dla Was rada. To nie jest taka odpowiedź tak albo nie, tylko rada do tego. I słuchajcie, tutaj jest trochę sprzeczność, ponieważ pozornie te karty mówią, że tak na Waszą odpowiedź, ale prawdopodobnie ta karta sugeruje, że musisz rozważyć za i przeciw tego swojego problemu czy kłopotu, o który pytasz, albo w ogóle tego swojego pytania. I może się okazać, że tutaj jest walka serca z rozumem, to znaczy twoje nadzieje, oczekiwania i twoje nastawienie wewnętrzne, emocjonalne mówi ci jedno, a rozum mówi ci drugie. Jeżeli nie będziesz potrafiła znaleźć, wyważyć właściwej odpowiedzi, to tutaj jest dla Was rada, znajduje siebie poprzez połączenie z naturą, czyli może odłóżcie na jakiś czas, czy na chwilę ten problem, o który pytacie, albo ten kłopot, albo tą sytuację. Po prostu nie chodzi o to, żebyście odłożyli tak na półkę i nigdy się tym nie zajmowali, tylko może wpadnie Wam do głowy rozwiązanie i konkretna odpowiedź tak albo nie przy okazji jakiegoś, powiedzmy, spaceru na łonie natury, nie wiem, z psem, albo gdzieś na zewnątrz, tak? Tu jest rada, idź, jeżeli nie wiesz, to idź, pooddychaj wiosennym powietrzem, popatrz na rozwijającą się przyrodę i może wtedy przyjdzie ci to wyważenie, czy iść za jednym, czy iść za drugim, tak? To rozwiązanie może ci przyjdzie. Czyli tutaj jest taka niby tak, ale nie do końca, wiecie. Druga grupa kart z tym aniołkiem z serduszkiem, który tak leci, leży. Mamy tu osobę z sądownictwa, wsparcie i odpuszczam to, w co wierzę i otwieram się na to, co przychodzi. Czyli tak, tutaj jest odpowiedź nie. Jednoznaczna odpowiedź nie. I jeżeli ta odpowiedź by Was na przykład załamała, albo Wasza odpowiedź do kogoś byłaby nie i niezbyt dobrze byście się z tym czuli, to karta wsparcia mówi o tym, że przegadajcie to z kimś, że na przykład, bo to jest, słuchajcie, odpowiedź nie taka bardzo rozumowa. Tu nie ma sprzeczności między emocjami a rozumem, tylko po prostu wy wiecie, albo jeśli już dacie tą odpowiedź nie, albo teraz usłyszeliście tą odpowiedź nie, to chwilowo może to was na przykład załamać, albo jeżeli komuś dacie odpowiedź nie, to nie będziecie z tym się też wewnętrznie dobrze czuli. I karta wsparcia mówi o tym, przegadaj to z kimś. Może i idź w stronę symetryzmu, czy usprawiedliwienia tej odpowiedzi dla kogoś nie, ale przegadaj to, miej przy sobie kogoś, kto będzie cię wspierał w tym twoim wyborze, nie?
I nie będziesz czuć się z tym sam, sama. Czyli jeżeli już dałaś odpowiedź komuś nie, albo usłyszałeś teraz odpowiedź nie, to po prostu przyjmij to wiadomości i odpuść, odpuszczam, czyli puszczam to, w co wierzę, czyli w moje wewnętrzne przekonania i otwieram się na to, co przychodzi. Czyli ta odpowiedź nie otwiera Wam jakieś drzwi do czegoś, a bycie w energii wahania i odpowiedzi tak mogłoby spowodować, że ciągniecie za sobą jakąś przeszłość. Czyli odpuszczając to, co do tej pory wierzyliście, czyli wasze wewnętrzne przekonania, odpuszczacie to, co było i otwieracie się na to, co może przyjść, na coś prawdopodobnie nowego. Kolejna grupa kart z zakładką do książki. Mamy tutaj szczęśliwe zakończenie w miłości, ogrom szczęścia i pokazuje się zraniony, wiedząc, że tak naprawdę w środku jestem, można powiedzieć, nie do zranienia, twardy. To jest odpowiedź tak. I słuchajcie, nie czujcie się z tą odpowiedzią tak, bo nie wiem, czego dotyczy wasze pytanie, więc odpowiedź tak może was ucieszyć, ale też może was rozczarować, zależy, czego dotyczyło pytanie. I tutaj ta karta mówi o tym, że zakładam maskę, mówiąc komuś tak, a tak naprawdę wewnątrz czuję coś innego. Czyli jeżeli na przykład zgadzacie się dla dobra innych osób na coś, to jest odpowiedź tak, i na przykład zgadzacie się na jakąś relację, też zawodową, albo sytuację i robicie dobrze dla innych, to ta karta mówi o tym, że nie do końca ta maska założona na zewnątrz nie do końca może Wam służyć, jeśli chodzi o Wasze wewnętrzne emocje albo poczucie się samemu ze sobą, tak? Dobrze. Ale generalnie tu jest odpowiedź tak. Karta Ogrom Szczęścia mówi o tym, że też jednoznacznie odpowiada tak. Jeżeli pytacie o jakiś związek, to jest ok, wszystko w porządku, tylko pamiętajcie o tym motcie, czego to dotyczy. Nie wiem, czego to dotyczy, bo nie znam waszego pytania, czyli jeszcze raz Wam przeczytam. Pokazuje się na zewnątrz zraniony albo no zraniony powiedzmy, wiedząc, że w środku jestem ziarnem, którego nie można zranić, tak? Czyli w środku jesteście twardzi, a na zewnątrz pokazujecie się jako osoby na przykład wrażliwe, tak? Czyli tutaj odpowiedź tak, ale z taką łyżką troszeczkę dziegciu w miodzie. Także zwróćcie na to uwagę. Kolejna grupa to jest magnes z kapłanką. Spotkanie między światami. I takie motto dla Was. Nawet wtedy, kiedy tego nie widać, jestem na właściwej drodze. Tu też jest odpowiedź tak, tylko to jest taka trochę odpowiedź połowiczna, bo karta między światami mówi o tym, że jesteś w rozkroku między prawdopodobnie tym, co było, a tym, co będzie. I jeszcze troszeczkę przeszłości za tobą się ciągnie. I jeżeli wasze pytanie dotyczyło relacji, to owszem, to mówi tak, tylko że to jest jakieś przejście. W tym sensie, że to może być inicjacja, to mogą być, ja to zawsze nazywam tak trochę żartobliwie, ostatnie podrygi tańczącej ostrygi. Też tak może być. I powiedzmy, jeżeli nawet to odpowiedź tak, nie wiem, spotkaj się jeszcze raz z osobą, o którą pytasz, albo ponów relacje, albo odgrzej ten kontrakt z tym danym przedsiębiorcą, to to prawdopodobnie będzie tak czy siak jednym z ostatnich kontaktów, że tak to nazwę, z tą osobą czy z tą sytuacją, ponieważ do waszej świadomości dochodzi, że coś zgrzyta. I to motto do Was, nawet jeśli tego nie widać, jestem na właściwej drodze, mówi o tym, że wewnątrz siebie, czy odczytujecie znaki, że to dalej na przykład może nie prowadzić do celu, który sobie obraliście, albo może donikąd prowadzić. I to jest właśnie moment, w którym sobie uświadamiacie, że czy pierwszy punkt do uświadomienia sobie, że jesteście na właściwej drodze, mimo że tego nie widać, tak? To jest jakieś przejście między światami, czyli taka jedną nogą jestem tu, drugą nogą jestem tu, ale już wiem, że ta druga noga z tyłu nie... Ta sytuacja, gdzie tkwi ta moja druga noga z tyłu, nie przyniesie mi przyszłości, w tym sensie, że Takiego rezultatu, jakiego oczekuję, albo tego, czego w ogóle oczekuję. I ostatnia grupa kart z tym aniołkiem w bordowej sukience. Dom, kręcenie się w kółko i największe osiągnięcie, największy sukces jest wtedy, kiedy znajduję pokój w tym, co jest, czyli w tym, co jest tu i teraz. To jest odpowiedź tak, a kręcenie się w kółko, słuchajcie, to nie jest jakaś tam zapętlona karma, tylko po prostu to jest sytuacja, którą jeszcze raz musicie przeżyć, ale nie odrobić żadnej lekcji, tylko jeszcze raz znaleźć się w jakiejś sytuacji, żeby coś może więcej zrozumieć. Ale to nie jest ani karma, w którą się zaplątaliście, ani jakaś lekcja do odrobienia, bo wy już to wiecie, to już może przeżyliście, tylko jeszcze raz w tym samym się znaleźliście. I pamiętajcie o tym, że największy sukces, osiągnięcie, zwycięstwo jest wtedy, kiedy znajduję pokój, spokój w tym, co jest, tak? Czyli ta sytuacja, o którą pytacie, jest konstans, można powiedzieć. Czyli tutaj albo nic się takiego złego nie dzieje, mimo że na przykład możecie mieć jakieś niepokoje z tym związane i zadaliście pytanie, ale tutaj jest wszystko konstans, tutaj się nic nie zmienia, nie grzebcie, nie szukajcie dziury w całym, jest ok, tak? Także to było wszystko. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani odpowiedziami. Jeżeli nie, no to zapraszam Was do prywatnego kontaktu. To nie ma jak, wiecie, kart rozłożyć na konkretną osobę, a nie tak kolektywnie. Dziękuję Wam serdecznie i do następnych filmów.